Cześć! Dzisiaj mam dla Was filmik. Wydaje mi się, że bardzo, bardzo istotny, ponieważ często zapominamy o tym, że to właśnie nasze oczy są taką naszą wizytówką i jeżeli nieprawidłowo o nie będziemy dbać, to niestety skutki uboczne naszych teraz zaniedbań będziemy widzieć o wiele, wiele wcześniej niż powinniśmy. Chcę Wam przybliżyć podstawy takiej teorii i praktyki, jak właśnie można pielęgnować skórę wokół oczu. Dzięki współpracy z salonem kosmetycznym Medea mogłam porozmawiać, przeprowadzić wywiad z panią doktor Jolantą Wojsą. Ona pomoże mi rozjaśnić Wam tą teorię, co jest powodem naszych problemów z tego medycznego punktu widzenia, jak możemy temu zapobiec. Pokażemy Wam również na moim przykładzie zabieg mezoterapii mikroigłowej i igłowej. Z mojej strony mogę Wam jedynie przedstawić ten kosmetyczny punkt widzenia i tą teorię, która jest niezbędna. Powiedzmy podstawy, ale które są naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. Zaczniemy sobie od demakijażu. Dlaczego on jest tak strasznie ważny i dlaczego najczęściej popełniamy właśnie takie podstawowe, mówię, błędy, których nie powinno być właśnie podczas demakijażu naszych oczu. Przede wszystkim stosujemy preparaty, które nie podrażnią naszych oczu, które są na bazie oleju, które są bardzo delikatne i zmywamy naprawdę delikatnie oczy, nie pocierając ich. Najważniejsze, aby mokry płatek przyłożyć po prostu do naszego oka, poczekać, nawet czasem minutkę. To wszystko zależy od e, kosmetyku, czy jest, czy jest dobry i, i czy od razu rozpuści kosmetyk na naszej skórze. E, czekamy, a później delikatnie kierujemy się w dół lub do środka. Nie naciągamy oka, nie szorujemy, nie robimy szuruburu. Po pierwsze, niszczymy sobie swoje rzęsy, a po drugie właśnie naciągamy naszą skórę. Teraz jest wszystko ok, natomiast y, przyspieszamy po prostu proces starzenia się i y, za y, po prostu parę lat pojawią się pierwsze zmarszczki, a tego bardzo nie chcemy. Także nie męczymy skóry wokół oczu. Staramy się zmienić też ten płatek, jeżeli mamy bardzo ciemny makijaż oczu. Cały czas zmieniamy, nie, nie robimy tylko demakijażu na, na jednym płatku, zmienimy, zmieńmy sobie na czysty i dokończmy ten demakijaż, bo czasem wydaje nam się, że już jest wszystko czyściutkie, natomiast nie, jeżeli przyjedziecie jeszcze sobie czystym płatkiem, zobaczycie, że on jest dalej brudny. To jest też powodem czasem takiego zasinienia pod naszym okiem, ciężko jest to później przykryć, myślimy, że jesteśmy zmęczone, a to jest czasem po prostu pozostałość kosmetyków i po prostu nie dokładnego demakijażu.
Zwracajcie na to uwagę. Nakładanie kremu to też jest bardzo ważne. Oczywiście stosowanie kremu do oczu to jest podstawa. Jak można nałożyć krem? Można właśnie już nakładając ten krem wykonywać sobie taki delikatny masaż skóry wokół oczu. To, co mówiłam, nie pocieramy, czyli nigdy nie, nie robimy takiego ruchu w tą stronę naszych oczu, więc jakiekolwiek ruchy nakładania naszego kremu muszą, muszą być do wewnątrz. Po naszym mięśniu. Parę takich ruchów, jakie mogę Wam pokazać, to na pewno okrężny, kierując się od środka naszego czoła do środka, tak? Czyli wokół i tą skórę nie naciągamy w ten sposób, tylko w ten sposób. I tak sobie delikatnie możemy masować nasze oczy. Jest również ruch taki ósemka. Nie wiem, czy widzicie? Widzicie. Możecie sobie złączyć paluszki. Mamy ósemkę. My oczywiście możemy sobie zmieniać te ręce, ale to już są bardziej zaawansowane. Podczas jakiegoś zabiegu, powiedzmy, kosmetycznego wykonuje się takie ruchy. Możemy sobie dociskać delikatnie skórę wokół oczu. To też bardzo dużo daje. Nie naciągając, ale po prostu dociskać, pobudzać cały czas krążenie. Punktowo dociskając sobie paluszkiem sześć punktów w ten sposób. Możecie nawet przytrzymać. Raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy i tak dalej. I takie ruchy, naprawdę proste. Jeżeli wejdziecie w wprawę i będziecie to robić codziennie, to na pewno skóra będzie mocno ujędrniona i zauważycie dużą zmianę w kondycji właśnie waszej skóry wokół oczu. Z mojej strony to chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście pytajcie pod filmikiem, postaram się na nie odpowiedzieć. Jeżeli będą to pytania związane bardziej z medycyną estetyczną, to jeżeli nie będę w stanie odpowiedzieć, to zapytam panią doktor, na pewno również chętnie pomoże. I zapraszam na dalszą część filmiku, na wywiad z panią Wojsą, a później na pokazanie Wam, jak przebiega zabieg mezoterapii igłowej na moim przykładzie. Chciałam Wam jeszcze zaznaczyć, może jakie były moje odczucia. Poddałam się temu zabiegowi, bo tak jak mówię, no, moja skóra wokół oczu jest cały czas narażona na kosmetyki, na przeciążenia i jest ona często zmęczona i po prostu odwodniona, więc taka mezoterapia jak najbardziej mi się przydała.
Jest to czy bolesny? Ja mam dosyć wysoki próg bólu, jeżeli chodzi o takie zabiegi, więc dla mnie to było odczucie, oczywiście działa to na znieczuleniu, tak? Także nasza skóra jest tutaj znieczulona, więc te odczucia są takie delikatne. Te nakłuwanie skóry jest odczuwalne dla mnie, tak jakby ktoś mi wykonywał mocną mikrodermabrazję. Po prostu takie jakby tarcie, ciepło, coś w tym stylu, więc nie jest to super przyjemne, ale nie boli, nie jest to jakieś takie strasznie bolesne i, i przykre doświadczenie. Nic z tych rzeczy, przynajmniej dla mnie nie było to nic takiego nieprzyjemnego. Góra, jeżeli tutaj była ta mikrodermabrazja wykonywana, mikrodermabrazja, mezoterapia wykonywana, to czułam się tak, jakby ktoś mi po prostu robił regulację brwi, także wiecie jak, jakie to jest odczucie, bo bardzo często pewnie się temu poddajecie. Także no, tak jak mówię, nie było to w żadnym wypadku jakieś bardzo przykre doświadczenie. Później byłam dosyć zaczerwieniona, oczywiście mam zdjęcia, wszystko Wam pokażę. E, troszkę zaczerwieniona, pojawiły się takie maluteńkie gdzieś e, siniaczki. E, to jest zupełnie normalne, bo jeżeli ktoś ma bardzo ukrwioną i delikatną skórę, e, to gdzieś tam się mogą pojawić, ale to jest dosłownie dwudniowy efekt, później wszystko znika, a skóra naprawdę jest później taka nawilżona i, i znika te zasinienie wokół oczu, jest po prostu rewelacja. Miałam pierwszy zabieg e, dopiero wykonany tydzień temu, a już widzę efekty e, i wiem, że te efekty będą jeszcze lepsze, bo trzeba na nie troszkę poczekać, mm, więc polecam. A jak ten zabieg wygląda, zobaczycie w dalszej części filmików. Jesteśmy właśnie w gabinecie Medea. Mam dzisiaj przyjemność rozmawiać z panią doktor Jolantą Wojsą, która pomoże mi przybliżyć Wam tajniki pielęgnacji naszych oczu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziewczyny w moim wieku, jak również kobiety dojrzałe, borykają się najczęściej z problemami zasinienia wokół oczu, z tak zwanymi woreczkami pod oczami i zmarszczkami. Co jest tego powodem i jak możemy temu zapobiec?
Wiadomo, że okolica oka jest najszybciej starzejącą się okolicą u każdej kobiety, u każdego człowieka. Wpływ na to ma bardzo wiele czynników. Przede wszystkim uwarunkowania genetyczne. Wiadomo, jeżeli ktoś ma grubszą skórę, bardziej tłustą, nawet skłonną taką do, do przetłuszczania się, ten proces starzenia będzie postępował wolniej. Przy suchych cerach, cienkich, naczyniowych, proces starzenia postępuje szybciej. Właśnie pierwszą okolicą, która zaczyna się starzeć, to jest okolica oka, również niełatwą, nie, nie najłatwiejszą do opanowania.
Również sposoby pielęgnacji, czy postępowania, czy, czy zachowań takich na co dzień mają wpływ na stopień, na przyspieszenie starzenia się skóry okolicy oczu. Skóra wokół oczu jest cieńsza niż na policzkach, niż na czole, niż na nosie, dlatego jest bardziej wrażliwa na czy chociażby czynniki atmosferyczne, na to, co na to nakładamy. Bardzo ważne jest, żeby okolice oka smarować właśnie kremami nawilżającymi. To jest, to jest bardzo istotne. Nie muszą to być stricte kremy pod oczy. Jeżeli ktoś nie jest uczuleniowcem, nie jest nadwrażliwy na kosmetyki i na kremy, to nie musi być konkretnie krem pod oczy. Te kremy nie zawierają najczęściej jakichś szczególnych substancji, one po prostu zawierają delikatniejsze produkty kosmetyczne, które mniej uczulają. Jeżeli ktoś jest, ktoś toleruje wszystkie kremy, może ten krem, który stosuje na policzki, może również zastosować pod oczy, ale jeżeli jest ta nadwrażliwość, to jednak tę, tą okolicę oka trzeba traktować w sposób szczególny. Kremy pod oczy są niestety droższe, ale właśnie unikniemy uczulenia. Stosowanie kosmetyków kolorowych też ma znaczenie. No i to zmywanie, to, to z czym walczą wszystkie kosmetyczki, wszystkie makijażystki i, i lekarze, jednak pamiętać, dziewczyny, żeby <laughs> zmywać makijaż wieczorem, to jest strasznie ważne. Zostawienie na noc. W nocy dochodzi do poszerzenia łożyska naczyniowego w skórze i zostawienie zwłaszcza ciemnych tuszy, ciemnych cieni do powiek na, na, na nich spowoduje ich wchłanianie do środka. Tutaj skóra naprawdę jest cienka, jeszcze jak ktoś ma właśnie tendencję do, do stanów takich zapalnych, uczulenia, to wtedy to wchłanianie barwnika może, może zaburzyć w ogóle kolorystykę okolicy oka.
Jeszcze jedno pytanie. Jakimi zabiegami kosmetycznymi lub takimi bardziej inwazyjnymi z medycyny estetycznej możemy wspomóc tą pielęgnację okolic oczu?
Zacznę może od tego, że możemy same już w warunkach domowych zadbać o to, żeby, żeby ta skóra była elastyczniejsza, czy właśnie mniej się, wolniej się starzała. <clears throat> Jest kilka takich prostych ćwiczeń. Bardzo często bardzo młodziutkie dziewczyny przychodzą z problemem cieni pod oczami. Te, te cienie, takie podkłówki pod oczami wynikają z powolnego, stopniowego obniżania się tłuszczu, warstwy tłuszczu podskórnego, który w wieku takim bardzo młodym jest wysoko na powiekach, prawda, wypełnia cały oczodół, a potem stopniowo niestety na skutek utraty wiązań pomiędzy skórą właściwą a tkanką podskórną stopniowo się opuszcza w dół.
Stąd właśnie powstają cienie pod oczami. To też geny mają na to wpływ, ale, ale również no, szybkość, powiedzmy, pojawiania się tych podkówek jest różna u różnych osób. <clears throat> Żeby również tkanka mięśniowa, warstwa tkanki mięśniowej, która jest pod warstewką tłuszczu, również wiotczeje. Nie, niećwiczone mięśnie, to wszyscy o tym wiemy, zaczynają flaczeć, zaczynają wiotczeć. Więc sobie paroma ćwiczeniami pomóc w opóźnieniu właśnie tych podkówek pod oczami. Jest to kilka prostych ćwiczeń, które, które wzmocnią okolice oka, poprawią krążenie okolicy oka, a można je wykonywać sobie w miarę wolnego czasu w domku. Jest to takie bardzo mocne i nie bać się, że, że tutaj zrobimy sobie, narobimy sobie zmarszczek. Bardzo mocne takie zamknięcie okolicy <clears throat> mięśni okrężnych oka z całej siły, ażebyśmy aż gwiazdki zobaczyły przed oczami. Policzyć do dziesięciu i puścić, dać, dać odpocząć, dać tej, tej krwi z powrotem swobodnie płynąć. I dziesięć takich powtórzeń, to też wiemy z, prawda, z wizyt na siłowniach, że powtórzenia tutaj są bardzo ważne, żeby te mięśnie wzmocnić. Więc taki, dziesięć takich powtórzeń. Drugie takie ćwiczenie to przykładamy sobie, przytrzymując właśnie skórę na powiece górnej i dolnej, przytrzymujemy sobie skórę i spróbujemy zrobić znowu to samo ćwiczenie, czyli próbujemy zamknąć bardzo silnie oko, też żeby poczuć zmęczenie mięśnia i puszczamy. I też dziesięć takich powtórzeń. Jeżeli się da ze dwa razy w ciągu dnia takich ćwiczeń parę zrobić, to, to fajnie. I trzecie takie ćwiczenie też bardzo proste, to już najlepiej zrobić to w, przy pomocy, w obecności lusterka. Patrzymy w lusterko i tak delikatniutko marszczymy, próbujemy napiąć mięśnie, ale tak delikatnie, tak żeby nam się spodobało. O, teraz jest fajnie, teraz nie mam tych podkówek, ani nie mam żadnych zmarszczek, prawda? Bo jak za mocno zmarszczymy, to mamy zmarszczki, to nie o to chodzi. Chodzi o to właśnie, żeby, żeby ta skóra wokół oczu tutaj była taka w miarę wygładzona, żeby nie było cieni niepotrzebnych, żeby nie było właśnie zasinień. Takie trzy proste ćwiczenia. O, jeżeli mamy tendencję do pojawiania się obrzęków na dolnej powiece, wtedy warto poprosić kosmetyczkę, żeby wykonała taki profesjonalny drenaż limfatyczny. To jest bardzo ważne, żeby właśnie zdrenować okolice oka. Wiadomo, że z, z wiekiem następuje miażdżyca naczyń, nie tylko, nie tylko krwionośnych, ale również limfatycznych, więc ta chłonka może mieć utrudniony przepływ. Ten, ten masaż limfatyczny, drenaż limfatyczny jest dosyć ważny. To jest proste, prostych parę ruchów i, i też profesjonalna kosmetyczka wykona, a można potem sobie próbować w domku y, takie podobne ćwiczenia właśnie wykonywać, podobne masaże wykonywać.
Jeżeli jednak już widać pierwsze oznaki starzenia wokół oczu, pierwsze zmarszczki <clears throat> i chcemy sobie pomóc jakimś bardziej takim konkretnym zabiegiem, który faktycznie wzmocni tą okolicę oka, no to też w zależności od stopnia nasilenia, tak? <clears throat> Następnym zabiegiem takim, który z, również z gatunku mezoterapii igłowej, tak zwanej mezoterapii mikroigłowej, jest urządzenie albo mezopen, albo dermapen. To jest takie urządzenie, wygląda jak piórko, końcówkę ma jak piórko, zakończone taką jednorazową, to jest wszystko jałowe, jednorazowe, jedna końcówka dla jednego pacjenta na jeden zabieg, nie na więcej. Końcóweczka ma dwanaście takich ultra cienkich tytanowych igiełek, które robią dziurki na głębokość trzech milimetrów, więc stosunkowo głęboko, po to, żeby właśnie sięgnąć do skóry właściwej, ukuć. Samo ukucie, sam uraz stymuluje fibroblasty do produkcji kolagenu, do odnowy, do tworzenia takiej mikroblizenki. Ale oczywiście to nie jest blizna, która jest widoczna, tylko chodzi o tworzenie włókien kolagenowych, czyli pogrubienie, uelastycznienie skóry. Nakłuta, ta, takie urządzenie potrafi zrobić kilka tysięcy ukuć, dziurek w skórze na centymetrze kwadratowym w ciągu bardzo krót-, króciutkiego czasu. Ponakłuwana skóra w ten sposób zdecydowanie lepiej chłonie, nieprawdopodobnie chłonie każdą substancję, którą nałożymy. W trakcie y, kłucia możemy y, wprowadzać już te, tą, ten, te preparaty takie odżywcze w głąb skóry. <clears throat> A, a potem już na ponakłuwaną skórę również nakłada się, zaraz to zademonstrujemy. Bardzo pięknie właśnie wchłania się na głębokość trzech milimetrów, do trzech milimetrów. Innym zabiegiem, następnym zabiegiem z gatunku mezoterapii, czyli wprowadzania odżywiania dogłębnego skóry właściwej, okolicy oka, to jest mezoterapia igłowa, do której wykorzystuje się po prostu strzykawkę z taką ultracienką igiełką. Prawie tej igiełki nie widać, wygląda jak żądełko komara i wprowadza się na głębokość, no powiedzmy czterech milimetrów substancje odżywcze, najczęściej właśnie koktajle hialuronowo-witaminowe. W tej chwili w, w takich nowocześniejszych preparatach dodane są jeszcze dodatkowo peptydy biomimetyczne, które w bardzo taki precyzyjny sposób stymulują właśnie fibroblasty do pro-, produkcji kolagenu i elastyny. Jeżeli chcemy głębsze zmarszczki wy-, wyprofilować, wygładzić, to lepsza jest do tego mezoterapia igłowa. Jeżeli mamy do czynienia z głębokimi podkówkami albo z tak zwaną dolinką łez, głęboką dolinką łez, Wtedy możemy użyć do odżywiania czy do wypełnienia, do zmiany anatomii tej oko-, okolicy oka kwasu hialuronowego sieciowanego lub niesieciowanego. Niesieciowany kwas hialuronowy ulega destabilizacji, jak gdyby rozpuszcza się po okresie mniej więcej miesiąca. Natomiast kwas hialuronowy sieciowany najczęściej w okolicy oka utrzymuje się rok, często dłużej. Utrzymywanie się kwasu hialuronowego jest indywidualne. To są już zabiegi tak profesjonalne, to są już zabiegi zawsze wykonywane przez, przez lekarza odpowiednio przygotowanego, ponieważ w okolicy oka jest bardzo dużo ważnych struktur i naczyniowych, i nerwowych, więc tutaj trzeba doskonale znać anatomię okolicy oka, więc nie, nie, nie polecam robienia tych zabiegów w gabinetach kosmetycznych. Jest mnóstwo kosmetyczek, bardzo, bardzo mądrych dziewczyn, bardzo sprawnych manualnie, które no, teoretycznie mogłyby wykonywać zabiegi właśnie z użyciem igły i strzykawki. Natomiast widziałam tak dużo powikłań po zabiegach wykonanych przez osoby nieprzygotowane do wykonywania tego typu zabiegów, że no, raczej przestrzegam. Pewne zabiegi typu właśnie strzykawka i kwas hialuronowy to już naprawdę powinny wykonywać osoby profesjonalne, lekarze, absolutnie lekarze.
I tyle na temat teorii. Teraz możemy przejść do praktyki. Pani doktor pokaże, jak wykonać rodzaje mezoterapii. Na moim przykładzie.
Ponieważ zabiegi mezoterapii, zarówno mikroigłowej, jak i igłowej, no są troszeczkę bolesne, wiąże się to z przekłuciem skóry, więc coś tam trzeba odczuć. Ale okolice oka znieczulamy kremem znieczulającym. My stosujemy akurat krem Emla. Okolice oka, ponieważ tutaj skóra jest cienka, więc bardzo pięknie się znieczula. Samego zabiegu Karolina prawie nie będzie czuła. Po dziesięciu do piętnastu minutach yy, znieczulania kremem możemy przystąpić do zabiegu. Karolina, powiedz, jak odczuwasz bólowo sam zabieg?
Takie bardzo delikatne mrowienie. Czuję, że coś się dzieje, ale po znieczuleniu naprawdę jest to takie bardziej takie ciepło, coś, coś takiego.
Dobrze, zacznijmy od górnej powieki. Trzeba bardzo uważać, takie mikrobolusy, mikrobąbelki. Będziesz wyglądała jak pokąsana przez komara. Bardzo trzeba tutaj ostrożnie wstrzykiwać preparat, uważając, żeby nie wstrzyknąć, nie, nie ukłuć naczynia. Bo niestety przy mezoterapii igłowej jest dużo większe ryzyko wkłucia się w nieco większe naczynko. Na sekundkę otwórz oko, wtedy nam się dolna powieka troszeczkę rozpręża. Igiełka, którą się wykonuje zabieg, jest bardzo, bardzo cieniutka, prawie jej nie widać, najczęściej takiej czteromilimetrowej długości, żeby zrobiła jak najmniejszy uraz. No, te bąbelki znikają po paru dziesięciu minutach. Do godziny już powinny się rozpłynąć ładnie. No, wynika, to, to wynika z tego, że w preparacie jest sporo kwasu hialuronowego, który wyłapuje wodę, więc on pęcznieje, ale potem się rozpłynie równomiernie na całą skórę oka i, i będzie ją odżywiał przez długi, długi czas. <clears throat> Takie zabiegi należy powtarzać mniej więcej w odstępie miesiąca. Zależy od preparatu, który się używa. Czasami są takie preparaty jak na przykład czysty kwas hialuronowy o sporej gęstości i wtedy wystarczy zabiegi robić rzadziej.
Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przydał, że znaleźliście jakieś odpowiedzi na, na swoje pytania, nurtujące Was e, problemy, z jakimi się pewnie borykacie, no bo każdy z nas ma jakieś problemy z naszymi oczami, czy jest to zasinienie, czy jest to opuchnięcie, em, czy jakiekolwiek inne problemy, czy nieszczęsne zmarszczki, które już się pojawiają. E, chcemy temu zapobiec, walczcie z tym, bo naprawdę warto. Nasze oczy są piękne, są zwierciadłem naszej duszy i naprawdę warto o nie dbać. Na koniec jeszcze pragnę dodać, że ten makijaż pojawił się już na moim kanale. W opisie znajdziecie link do niego. I to wszystko. <laughs> Do zobaczenia, cześć!